Wszyscy biorą teraz ślub. Ty! Ty! Ty?
O, ty może nie.
Ty! I tak się zaczęłam zastanawiać. Czy na mnie już czas? Już mi niosą suknię. <laughs> Tak. Chyba to jest ten etap w życiu, gdzie patrzysz w telefon. Jesteśmy w ciąży. <coughs> Zaręczyliśmy się. Roczek Majusi. Nasz drugi skarb w drodze. Bitch? Czy to jest normalne? Tak. Czy ja jestem normalna? Słuchamy i nie wpieprzamy się w dyskurs. Masz chłopaka?
Jesteś lesbijką.
Pięć lat to długo. Może krok do przodu. A ty chcesz zostać starą panną, czy co? A skoro ludzie! Ja mam dopiero lat! Ja nie wiem, co jem jutro na śniadanie. A co dopiero jak nazwę bąbla? Chciałam Majusia, ale ktoś mi podpieprzył. Czy ja mogę mieć inne marzenia niż ślub? Kredyt. Ciąża! To są wasze marzenia. Moje nie. Ja nadal chcę być jak Hannah Montana. Naprawdę? I dla mnie? Super! Mamo, tato, ciociu, wujku, rodzino, przyjaciele, znajomi. Kochana sąsiadko Barbaro. Jestem szczęśliwa! Samotna, bez dziecka, bez kredytu. Ja jeszcze mam czas! Tego życzę również wam i zapraszam na Instagram.